Przed wami ogromne kasyno, które właśnie wkleiłem na serwer. A to gracze czekający na jego otwarcie. I niestety, ale w środku to los zdecyduje o tym, kto ostatni zostanie. Bo to kto ostatni w kasynie. Więc witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Minecraft Extreme. Koniecznie zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. A filmy są codziennie, więc pamiętajcie, żeby nic nie przegapić. Więc aktualnie jestem tutaj ze Smurfem, który z lordetką patrzy, co się tu dzieje.
Nią.
Dużo trochę osób tutaj przyszło, co nie? Trochę trudno powiedzieć, ile jest ich dokładnie teraz, ale zaraz kiedy zaczniemy, to się to zacznie.
No, masakra.
Drzwi do kasyna zaraz się otworzą i w środku, jak już mówiłem wcześniej, tylko los zdecyduje o tym, kto będzie miał farta i wygra to, co dzisiaj dla widzów przygotujemy. A więc wszyscy zebrać się pod wejściem do kasyna, bo zaraz otwieramy drzwi. Tutaj proszę bardzo, mamy nawet bogate wystroje na zewnątrz. No dzisiaj naprawdę gracz, który wygra, zgarnie ogromną fortunę, ale zaraz zobaczymy, kim będzie ten szczęśliwiec, więc uwaga, otwieram drzwi. Na arenie jest 89 graczy, drzwi właśnie się otworzyły, gracze wbiegli do kasyna i teraz kto nie wbiegnie, ten niestety już od razu odpadnie. Dobra, proszę mi tam wchodzić. Wchodzicie czy nie wchodzicie?
Raz, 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 raz.
Bo ten tutaj na przykład, zaraz się drzwi zamkną i zaraz, dobra, ja myślę, że tak, trzeba po prostu wziąć potkę Instant Damage, pozbyć na przykład tego pana tutaj, o jego się nie da pozbyć. God damn. Dobra, to zrobimy inaczej, stary. Pilnuj, czy oni się tam przypadkiem nie biją.
Chyba nie.
A ja tutaj muszę... O, właśnie, tutaj ktoś zginął akurat. Dobra, czy nie ma nikogo poza kasynem na zewnątrz? Nie ma. Więc możemy teraz bezpiecznie chyba zacząć. Z tym, że myślę, żeby jeszcze usunąć na przykład tutaj dach. Będziemy mieli troszkę więcej miejsca i przestrzeni, by obserwować widzów. Dobra, więc tak, set 0. Troszkę podwyższyliśmy to. No i tak, skoro tutaj los ma przesądzać o tym, kto wygra, a kto nie, to przede wszystkim najpierw trzeba się tutaj pozbyć ludzi, którzy by chcieli oszukiwać. Wszyscy na środek na chwilę.
Ja może to trochę oświetlę, bo tutaj <laughs> moby się respią.
No nie trzeba. Moby się nie będą zaraz respić, jak tylko tutaj będą już biegać gracze normalnie, więc tak, walls barrier, żeby nie mogli wychodzić w jakieś bezpieczniejsze pozycje. Tutaj wszystko jest dookoła otoczone barierami. Dobra, już możecie się <laughs> rozbiec. Czemu oni się biją, stary? Normalnie w kasynie to by ich wyrzucili. Ja mam pomysł, stary. Rzucę tak sobie randomową potkę tutaj. Czy coś zginie? Nie, nikt nie zginął. Ale zostało już tylko 81 graczy, więc nie wiem, selekcja naturalna jednak chyba zrobiła tutaj swoje. Zacznijmy od tego może, by podzielić całą arenę na kilka kolorów. Na przykład tutaj zrobimy set lime concrete. Okej.
Dobra, dobra.
Tutaj na przykład zrobimy set Light blue concrete. Tutaj też zrobimy, nie wiem, na przykład tutaj niech będzie kolor czerwony, ponieważ zaraz będziemy losowali, jaki kolor odpadnie, a jaki nie. I to jest coś w rodzaju ruletki. Pamiętajcie jednak, widzowie, że kasyno zawsze wygrywa, więc trochę stary duże to zrobiłeś, szczerze mówiąc. Na przykład ja dam jeszcze black concrete tutaj i tutaj może być ten...
A.
Weź wpisz undo. Chyba że dasz po prostu pasek tutaj. Bo te paski muszą być, żeby, wiesz, widzowie na przykład nie próbowali...
Oddzielać.
Żeby widzowie na przykład nie próbowali stać na dwóch kolorów jednocześnie, no bo to już podchodzi pod oszustwo i wiadomo, że wtedy nikt nie zginie. Więc uwaga! Mamy więc teraz tutaj koło fortuny. Wpisujemy tak. Czarny, niebieski, zielony, żółty, fioletowy, czerwony i mamy łącznie tutaj 6 kolorów, więc uwaga, zróbmy tak. Zaznaczam wszystkie kolory. Wszyscy wybierają jeden kolor.
Ej, czekaj chwilę, może ja zrobię pod spodem takie pomieszczenie, żeby mogli tam spadać.
Nie, nie potrzeba. Będziemy po prostu robić tutaj lawę.
Nie?
Nie będziemy, stary, wydłużać ich męk.
A, okej.
Nie wiem, dlaczego wszyscy stają na zielony. Będę losował jeden kolor. Nie wiem dlaczego, jakby, stary, jak wypadnie teraz zielony, to pół graczy odpadnie. Ale okej, <laughs> widzę, że bety tutaj są ostre. Na przykład jedna osoba stoi na czerwonym, a nikt nie powiedział, że na przykład czerwony jest gorszy od zielonego. Więc dobra, niech będzie, losuje jak chcą, tak będzie. Trochę się boję, że może wypaść zielony i po prostu odpadną wszyscy na starcie.
Team niebieski.
A ej, nie. Nie! Stary, wypadł zielony!
Naura!
Nie, nie! Quartz block i lime concrete na 11. Okej, stary, popatrz, ile graczy odpadło. Ponad połowa. Ja nie rozumiem. Ja nie rozumiem, dlaczego oni to zrobili. Przecież to było najgłupsze, co można było zrobić. Ej, a ty czemu go bijesz? Ty odpadasz.
O nie.
XD. Czemu połowa graczy wybrała zielony? Nie rozumiem, <laughs> nie rozumiem, ale okej. Teraz mogę sobie wpisać undo. Słuchajcie, zrobić naprawdę duże czystki na początku. Jak widzicie, nie można w trakcie losowania ulegać uprzedzeniom na zasadzie, że o, czerwony to na pewno jest niebezpieczny, a zielony na pewno wygra. Ponieważ jak widzieliśmy, czerwony był bezpieczny bardzo, był całkiem daleko od zielonego.
Niebieski na pewno wygra, ja ci mówię, tak będzie.
Tak, <laughs> tak, dobra, znowu rozdzielcie się na kolory, ale teraz w miarę równo, please, bo nie chcę w dwie konkurencje tego skończyć. Ojo. Dobra, rozdzielili się, więc kręcimy jeszcze raz kołem fortuny. Uff, zobaczymy, co teraz się stanie. Koło jest w ruchu i wypada na czarny. Uuu, tak.
Też dużo graczy.
Ej, faktycznie. Więc teraz tak samo Black Concrete, ile osób wpadło? No dużo. Ej, zostało już tylko 24 osoby. Ja myślę, że delikatnie teraz może jednak by się przydało zluzować troszeczkę tempo. I myślę, że tak. Na przykład teraz, stary, zrobimy inaczej. Teraz zrobię wyliczankę. Znowu rozdzielcie się na kolory. Stary, od którego koloru mam zacząć wyliczankę? Ty wybierasz.
Ale jak to od koloru? A, że wyliczanka w kolorach.
No to, no dobra, no od czego, od czego? No od czego mam zacząć? Od czego mam zacząć?
Od żółtego.
Od żółtego, no dobra. Ene, due, rike, fake, enus, deus, cosma, deus i morele bax. Dobra, więc teraz odpada żółty, więc żółty odpada. Ej, ty ktoś w ogóle stał na granicy. Mówiłem, że nie można stać na granicy. Ale dla niektórych widzę to dalej za dużo, by czytać czat. Zaraz, co tutaj kogo uderzył? Ten <laughs> wyrzucił kość. Mam nadzieję, że to nie była jego kość. Okej, teraz zróbmy tak. Dobra, robimy tak, widzowie. Ty mi się stąd odsuń. Dobra, czekaj, teraz zrobiłem koło. Wszyscy stają na kole. Okej, a na środku tutaj postawimy szkieleta, który wybierze osobę, która odpadnie. Kto nie stanie na kole, odpada. Czy tak do nich po prostu trzeba pisać, trochę jak Simon mówi. Okej, teraz bierzemy szkieleta.
To ja lawę zrobię.
Nie, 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 nie trzeba, stary. Po prostu do kogo pójdzie szkielet, albo kogo zastrzeli, tego odpadamy. Więc na środku jest szkielet, a szkielet od razu, stary, do kogo się rzucił? Na tego, dobra, więc ty odpadasz. Dobra, jeszcze raz teraz szkieleta my odpadamy i sprawdzamy kolejną osobę, kto teraz odpadnie. Uuu, teraz na przykład ta Alex, dobra, więc szkielet wybrał. Myślę, że jeszcze jednej osoby w ten sam sposób możemy się pozbyć, więc stawiam ostatniego szkieleta. I uwaga, do kogo pójdzie ten szkielet? Uuu, więc pan odpada. No i w sumie to by było tyle, jeżeli chodzi o tą konkurencję. Koło znika. Dam im może w sumie ciasto? Nie, nie dam im ciasta, bo i tak tutaj jest region i tutaj nie będą go mogli jeść. No, mówi się po prostu trudno, widzowie. Albo dobra, mam jeszcze jeden pomysł. Na koło. Teraz możemy zrobić inną próbę, która nie wiem jak się uda, ale weźmy sobie oko Enderu i zobaczmy, w którą stronę to oko nam pokaże. To oko...
We mnie.
Oj, dobra, <laughs> w ciebie, stary, ty musisz odpaść.
Odpadam.
<laughs> No dobra, więc w takim razie, skoro koło powiedziało, że nikogo, no to trudno, ale wiecie, plan był dość ambitny.
Mam pomysła, szalkera postaw.
Shulkera? Okej, jakby... Może inaczej.
Kto poleci, odpada.
Kto poleci, odpada. Ej, dobra, dobra.
Wylatujesz z programu.
Więc bierzemy Shulkera i zobaczymy, co zrobi Shulker w sumie. Może Shulker jakoś inaczej zadziała. O, Shulker niby się otwiera, ale
O, o, o. O!
o, dobra, Shulker wybrał ciebie, gościu. Kogo jeszcze wybiera Shulker? Gdzie ta kula leci? Do kogo? Dobra, ty poleciałaś. On tutaj ewidentnie w tego białego. No dobra, więc ty, panie Shulker, już odpadasz. O nie, bo on dostanie... O nie! Jak przeleciała ta kula przez niego. Zostało nam tylko, stary, 15 graczy. To naprawdę jakby całkiem niezły wynik, jak na to, że tutaj było 90 graczy na starcie. Połowa odpadła na początku. Naprawdę tragedia, widzowie. Ja jestem zdania, że ten, kto stał na zielonym, to powinien grubo przemyśleć swoje życie i swoje poczynania.
Proponuję zrobić, żeby każdy na czacie jedną cyferkę napisał i będziemy wyliczać, jakiej cyferki było najwięcej po prostu. I ta osoba odpadnie. Na przykład od 1 do 15.
Okej. Okej. Napiszcie cyfrę od 1 do 15. Dobra, na razie widzę, że stary 4. O nie, stary, no czwórka. 4 osoby już napisały czwórkę i to nie jest przypadek, mi się wydaje. Więc w takim wypadku odpada Konedzio, czy jakoś tam Mati Blue, Oliwier i Tomek XD29. Więc w takim wypadku zostało nam ile graczy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8 graczy tylko. To w sumie mniej niż top 10. Okej. No to teraz tak, teraz musimy w każdej konkurencji odpadać po jednym widzu, bo w innym wypadku to skończymy tę konkurencję w następnej. Dobra, więc teraz tak. Wszyscy stają, wszyscy pod czerwony wykrzyknik. Stawiamy po środku ścianę. Dobra, set 7. I teraz tak, ile mamy graczy dokładnie?
8.
8, dobra. No to idealnie, bo kolorów mamy 7.
6.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra, nieważne. Więc zróbmy teraz tak. Dajmy stare łódki. Na przykład na jednym kolorze tutaj będą dwie.
Nie mogę budować.
Dobra, nieważne. I mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Wybierzcie kolor.
Team niebieski, team niebieski.
Kto nie znajdzie łódki po drugiej stronie, odpada. Tutaj jest totalny los, ponieważ nie wiedzą, gdzie mogą być łódki, a gdzie nie. Znaczy, są wszędzie, z tym, że na przykład, zobacz, oni się zbierają na prawej stronie, a na lewej są aż dwie wolne, więc set 0. Uwaga, kto nie znajdzie łódki? Wszyscy się rzucili na łódki i wszyscy się rzucili na łódki na prawo. Zaraz, co oni robią? Aha, bo nie mogą do tego wejść.
A bo to są podwójne.
Ojoj, wracać! Nie, to jest stary region! Ja tego nie wziąłem pod uwagę.
A, to trzeba usunąć po łódce akurat, bo
Trzeba stary delikatnie to przerobić. I zróbmy tak, stary.
nie mogę.
<laughs> W takim razie ja na przykład postawię tutaj jedną, tutaj dwie teraz, tu jedną, tu jedną. I w sumie i tu postawię dwie. O. I teraz mamy 4, 5, 6, 7. Okej, usuwam region, żeby teraz już mogli tutaj wybrać sobie tą łódkę.
Ale dwie osoby do łódki jednej się zmieszczą. Wtedy wyjdzie po 10 osób.
Dobra. A, faktycznie, yo! No dobra, no to usuwamy po jednej łódce. Tu usuwamy, tu usuwamy, tu usuwamy, tu usuwamy. Dobra, tu jest teraz 6, no to odpadną dwie osoby.
No teraz 6, jest git.
No ale dobra, nie będzie. Uwaga, set 0. I uwaga, kto znajdzie łódkę, a kto nie znajdzie. Dobra, tutaj są dwie osoby w łódce. Tamta, ojojoj, tutaj są trzy osoby i zostało tylko jeszcze jedno miejsce w łódce. Oni sobie nawet sprinta nie mają.
Nikt się nie skapnie. O, dobra, idą, idą, idą.
Patrz, patrz, tamten Steve też odpuścił w ogóle. No to będzie pierwszy. Dobra, więc ty odpadasz i ten drugi Steve tutaj... Aha, ty też go odpadłeś. No dobra, nie będzie.
Nie, nic nie zrobiłem, sam odpadł.
Aha, on po prostu musiał wyjść, on chyba widział już, że nie ma żadnej łódki. No cóż, a szkoda, bo jakby patrzył trochę w lewo, to jest szansa, żeby tam dobiegł przed resztą. Teraz natomiast możemy zrobić kolejną losową konkurencję. Zaraz, czy to jest tak, że teraz każdy z tych widzów, czy jest ich sześciu? Mamy sześć kolorów. Każdy wybiera jeden kolor. To mi się bardzo podoba.
O!
No, o, bardzo niefortunnie się złożyło. Więc myślę, że teraz możemy zrobić numerkami. Zrobimy inaczej, wcześniej było koło fortuny. Tym razem sobie weźmiemy generator liczb Losowych.
Losowe słowa, generator.
Widzę, że na czerwonym nikt nie chciał stanąć, za to dwie osoby stanęły na czarnym. Cóż, módlmy się, żeby to nie był czarny. I teraz mówię wam, widzowie, tak. To jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Czyli liczymy od lewej. Generuję liczbę od 1 do 6. Wyszło 4, więc raz, dwa, trzy, cztery. Yo! Czyli wyszedł czerwony, na którym nikt nie stanął. W takim wypadku losujemy jeszcze raz.
Farciarze.
Więc uwaga, generate i wyszło 5.
Farciarze, farciarze.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Niestety, więc pana muszę zmartwić. Pan odpada.
Nie, niebieski.
Oj, niestety Smurf, ale jak widać niebieski Smurfy kolor nie zawsze jest spoko. Dobra, daję im tutaj ciasta na środku. Ciasta na środku. Zaś wyjedzą całą dostawę w 5 sekund? Nie, no nie tym razem, teraz jest ich za mało. Ej, tutaj patrz, już wbił, wrócił, to był chyba ten, co wcześniej wyszedł. I niestety deadł, bo tak zabezpieczyłem te eventy pluginem własnym, więc o tyle git, że przynajmniej nie można oszukiwać w takiej formie, że wychodzicie, a potem wracacie. Ej, bo mało nas. I co? Domin, jaki masz problem, Domin?
Wiem.
Tak o.
Niech zagłosują między sobą, kto ma odpaść.
To może zróbmy tak, stary, żeby oni może nie wiedzieli. To czekaj, zróbmy tak. Raz, dwa, trzy, dobra, cztery, pięć, pięć. Pięć osób, tak? Dobra, tak, mamy pięć osób. I teraz znowu od lewej liczymy, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Napiszcie cyfrę od 1 do 5. I osoba, która będzie przegłosowana, to po prostu odpada. 2. Okej, więc osoba numer 2 odpada. No ty, gościu, co ty robisz? <laughs> Co za chłop? Widziałeś, on tam jeszcze tam wrócić, wiedział, że to pewnie jakiś błąd jest. Więc mamy czwórkę starych tytanów. Aż warto by było sprawdzić, kto to tak naprawdę jest. A jest to Craft R, Aniaja, Domin i Kubuś Loluwa. Ciebie nie liczę, Smurf, bo ty też niby tutaj jesteś, no ale wiesz, ty stary, to nie jest, to nie jest to samo.
Mnie nie ma, jestem duchem. Tu robię kolejną konkurencję jak coś.
Okej.
Mam pomysł taki.
Nie wiem, co tam robisz, ale ja mam teraz, stary, konkurencję jak z prawdziwego kasyna. Biorę więc każdemu dam po 3, myślę, złota. Raz, dwa, trzy, raz. Aha, bo to tak nie działa. Zaraz. Ile ty masz złota, gościu? No, on napisał dzięki, on myślał, że mu to tak po prostu daje. Dominik, aha, Dominik ma 4. A to raz, dwa, trzy. Oddaj jedno, Domin. Dobra, każdy ma mieć 3. Dobra, ten to bierze i teraz została jeszcze tylko ostatnia osoba. Raz, dwa, trzy.
Ile jest teraz osób?
Teraz osób jest 4, ale po tej konkurencji, którą robię, będą tylko 3.
Dobra, dobra.
I teraz uwaga. Każdy z was wybiera cyfrę od 1 do 3 i wyrzuca jedno złoto przed siebie. No, halo. Co oni robią? Nie!
Nie, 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 nie!
Nie! Nie! Nie! Nie! Nie tam! Nie schodźcie z tego! Ja właśnie myślałem, o co im, stary, chodzi? 1. Dobra, czyli tak, Domin pisze 1. Zaraz ja tutaj może w ogóle troszeczkę oświetlę, bo oni tak mają tutaj mega, mega ciemno.
Dobra, dobra.
Czyli zostaną trzy osoby, tak?
Ta, dobra, więc tak, od 1 do 3 osoba, która odpowie dobrze, dostanie jedno złoto więcej za 2. Więc tak, Give, Kubuś Loluwa. Kubuś Loluwa wygrywa jedno i tylko tyle. Znowu to samo, czyli wyrzucacie złoto i piszecie cyfrę. Dobra, proszę bardzo. Tylko że nie wszyscy tutaj wyrzucili złoto, chciałbym tylko zauważyć. Wyrzuciłem 3. Oni, stary, oni wyrzucili całe złoto, jakie mieli. A jakby chodziło o to, że kto straci całe złoto, ten odpada, więc ja nie mam pojęcia.
To może chcesz to inną, może być konkurencja.
Kubuś Loluwa <laughs> Kubuś Loluwa, proszę go wyrzucać. Jaka konkurencja? Co ty tam masz, Smurf? Co to jest?
A, no to patrz, w jednej z tych law jest lawa, a w dwóch woda.
Aha. O nie! O nie! <laughs> Nie, nie mów. No dobra, ale to czekaj. Powtarzamy losowanie, więc tak, są głosy. 1, 2, 3 i 2. Dobra, losujemy znowu i tym razem wypadło 3, więc Crafter dostaje 1, wypadło 3. Runda kolejna. No dobra, wyrzucajcie złoto. Jest jedna osoba wyrzuca, druga wyrzuca, trzecia, czwarta. Więc takim oto sposobem mamy rundę drugą. Są cyfry obstawione, są teraz dwie trójki. Więc chyba liczą, że drugi raz wypadnie, a tym razem wypadło 2, więc teraz wygrywa Domin. Dobra, kto ma złoto, trzyma w ręce. Dobra, dwie osoby mają złoto. Teraz wy we dwójkę gracie tylko. Bez złota. Na śmierć i życie. 1 czy 2? 1, 2. Dobra, więc teraz pytanie. Czy padnie 1 czy 2, czy odpadnie Kubuś? Odpadnie Aniaja. Więc Aniaja odpada. Mamy trzy osoby, które teraz powinny tutaj przyjść do kolejnej konkurencji. Każdy wybiera jedną dziurę, ale nie skaczecie jeszcze. Dobra, pytanie. Yo, gdzie jest ta zła dziura?
Jest to sam nie wiem.
Wszyscy do krawędzi. Skaczcie! Dobra, uwaga, skaczą. Kto to przeżyje, a kto nie? Dobra, uwaga, kto przeżył? Aha, bo tutaj, dobra, tutaj widać po drugiej stronie. Zaraz, oni przeżyli wszyscy? Stary.
Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, bo zapomniałem dać lawy.
Co? Coś ty, stary, zrobił! I to było, stary, jesteś stary, ale ty, jak to miało zadziałać bez lawy?
Zapomniałem dać lawy.
Jak? Jak?
Zapomniałem.
Jak? Ja nie mogę. Widzicie, z kim ja muszę pracować?
Ups.
To jest Smurf niedorzeczne.
Replay, replay.
No, to dawaj. Tylko może nie rób tego na widoku, gościu!
Wy tam jesteście, czy...
Tak, jesteśmy na widoku.
Dobra, już.
Smurf zapomniał dać lawę. Macie farta. Albo i nie. Ja tutaj nawet oświetlę to, proszę bardzo. W kasynie stać ich na prąd. W końcu tyle ludzi okradają, że powinno być ich stać na prąd. Dobra, czy już tą dziurę? Dobra.
Tak, tak.
Jeszcze raz wybierać dziurę. Dobra, Kubuś Loluwa od razu powiedział, że on idzie na środek. I teraz GM3, ja chcę tutaj być po drugiej stronie. Skaczcie! Dobra, i kto tutaj wpadnie? Ojoj! I Kubuś Loluwa, który chciał być już na środku, akurat odpadł! Yo! Więc został Crafter i Domin.
Mam pomysł na kolejną losową konkurencję.
No stary, to już jest ostatnia konkurencja, więc tutaj wiesz.
To patrz, weź w rękę, albo ja bym wziął jakiś kolor, albo czarny, albo czerwony.
Jaką?
I oni muszą zgadnąć, którym który kolor mam aktualnie w ręku.
Mhm. Okej? Czy ty się będziesz chował z tyłu po prostu, za ścianą i to ja mam być sędzią?
Tak.
Okej, czyli niech będzie. W takim razie teraz wygra osoba, która dobrze odpowie. Smerfy jest za ścianą. Trzyma w ręku kolor czarny lub czerwony. Jaki kolor trzyma Smerf? Okej. Crafter odpowiedział, że czarny, a ten drugi? Obydwoje odpowiedzieli, że czarny, a ty, stary, trzymasz czarny? Nie.
Dobrzy są.
Nie. Dobra, więc niestety, ale obydwoje odpadli, więc słuchajcie, tak to właśnie wygląda. W kasynie nigdy nie ma wygranych i myślę, że dzisiejszy odcinek dobrze to zobrazował. Pamiętajcie, uważajcie na siebie, trzymajcie się, na razie, no i cześć.